Hej, chcieliście kiedyś przetrwać w Minecrafcie? Dobrze się składa, bo ja umiem przetrwać. Musisz na, na sam początek zebrać drewno. Zrób crafting table. Idź na polowania. Musisz mieć więcej owiec, żeby zrobić łóżko. Zrób łóżko. Ale po co ci łóżko, jak jest dzień? Poczekaj, aż będzie noc. Jest, jest noc, połóż się spać. Jest dzień. I co teraz robić dalej? Hmm, zastanówmy się. Zetnij więcej drzewa. Zbierz drewno. Zrób z tego deski i zrób sobie dom. Tylko gdzie chcesz. Ja wybrałem losowe miejsce. Pięć minut później. No i proszę, dom jak z marzeń. Zrób drzwi. Idź zrób kilof.
Idź do kopalni. Jak nie masz w pobliżu żadnej kopalni, wkop się. To może pod tobą będzie jakaś kopalnia. Tylko uważaj, oczywiście, bo jak Minecraft mówi, pierwsza zasada Minecrafta, nie kop się w dół. Najlepiej kopać dwa bloki. Pokażę wam jak. Właśnie tak. Kop się, aż nie znajdziesz jakiejś jaskini. Znalazłeś żelazo? Wykop je, przydać ci się. Wykopałeś? Idź dalej. Znalazłeś kopalnię, ale dlaczego bloki są rozsypane? Nieważne, kop się i szukaj diaksów. Najlepiej na poziomie... Yy, czekajcie. <laughs> Nie no, dlaczego ja akurat zapomniałem, jak nagrywam odcinek? No, powiedzcie mi to. Dlaczego akurat zapomniałem, jak yy, rob, robię odcinek? Nie wiem, dlaczego zapomniałem, ale w, w opisie będzie. Zobaczcie to, zobaczcie do opisu, ja, ja powiem. Yy, do, zobaczcie do opisu, ja powiem, gdzie będzie, yy, na jakim poziomie są diamenty. Yy, no, a, a jeszcze, ty, jeszcze trik chciałem wam pokazać. Jak nie możecie znaleźć kopalni, wsadźcie T N T, później znajdziecie pewnie. No i, a jak nie znajdziecie przez T N T, kopcie się dalej, aż znajdziecie diamenty. Oj. Znalazłeś diaksy? Wykop je. Nie czekaj.
Wróć na górę. Pstryk! Pstryk! Zrób se, zrób se diaksową zbroję. Zrobiłeś? Oczywiście nic nie pozostaje, aby tą zbroję założyć. Masz jeszcze trochę diamentów? Masz jeszcze trochę diamentów, więc zrób sobie oczywiście, no jak żeby inaczej, zrób sobie, zrób sobie oczywiście mieczyk diaksowy i diaksowy kilof. A nie, a nie czerwony blok? Nie, żaden czerwony blok! No po co ci czerwony blok? Zrób, no zrób sobie y, te rzeczy diaksowe, bo psujesz mi odcinek, super. Y, po prostu zrób sobie diaksowe, później y, dam ci wypłatę za odcinek. Zrobiłeś diaksowe rzeczy. Musisz iść teraz oczywiście kopać obsydian. Więc idź. Oczywiście, zanim to zrobisz, musisz oczywiście jeszcze przecież się położyć spać. W pobliżu są potwory. Musisz iść do potworów. No to idziemy. Gdzie są te potwory? Pająk! Gdzieś jeszcze? Nie widzisz nigdzie potworów. Chyba że widzisz płonącego creepera. Trzeba go wybuchnąć. A teraz możesz się spokojnie położyć spać. No i możesz teraz się oczywiście położyć spać. Jest dzień. Nic innego, żeby zrobić oczywiście sobie portal do Endu. Musisz oczywiście iść znowu do kopalni, więc widzimy się jak ja, Madi, w sumie, yy, no Madi, ten, bo ktoś, yy, bo ze mną pracuje ktoś yy, i on się są, a dobra, już nieważne. Yy, no i musisz wziąć oczywiście yy, obsydian. Nie zapomnijcie o, o tym, o flint and steel, czyli zapalniczce. Albo krzesiwo. Uuu, masz dwanaście obsydianu, flint and steel, dwa diamenty jeszcze i Możesz lazuryt? Wiesz, co teraz trzeba zrobić? Oczywiście trzeba zrobić portal i enchant. Boże, z kim ja pracuję? <clears throat> Zbuduj ponownie. O, y, zbuduj ponownie portal i nic nie podpalaj. Y, le... O, masz więcej. Mam się na ciebie wkurzyć? O, masz więcej obsydianu. Nie wiedziałam, że masz więcej niż dwanaście. Ale dobra. Coś ty zrobił tutaj? Musisz iść chyba na naukę Minecrafta. Dobra, chyba teraz zrobi dobrze. Uwaga. Patrzmy, czy on teraz zrobi dobrze. Oczywiście to jestem ja. Ten, który buduje portal. No nareszcie. Ile mamy na ciebie czekać? Oczywiście teraz nic nie wypada, żeby oczywiście iść do domu i zrobić enchant. No to zrobiłeś ten enchant? To nie jest enchant! Coś ty zrobił? To nie jest enchant. Ty musisz zrobić enchant, a nie jakieś inne rzeczy. Coś ty zrobił. Ile ty masz tych diamentów? Powiedz mi. O, no teraz to się przynajmniej postarałeś z tym. No i teraz oczywiście pora zenchantować. Jak zenchantujecie, to oczywiście idźcie do Netheru. No i teraz załóż sobie zbrojkę. No i będziesz miał epic. No i oczywiście trzeba iść do Netheru.
Jesteś w Netherze. Musisz iść zabić, poszukać twierdzy i zabić oczywiście Blazy. Ma, ma. I oczywiście musisz pokonać, żeby cię nikt nie bił. Bo musisz oczywiście wrócić żywy. Utonąłeś w lawie i nie masz rzeczy. Ale... A czy poszłeś do jaskini i wydobywałeś diamenty i lazuryt, żeby mieć zbrojkę? No to pokaż, jaka wspaniała. Wow! No to musisz po prostu zrobić oko kresu i iść do smoka. Jak będziecie tam, to po prostu no, po prostu wkopcie się i szukajcie twierdzy. Ale czekajcie, jak chcecie, żebym pokazał wam, jak zniszczyć smoka Endu i Withera, albo... Albo nie wiem. Jak chcecie, żebym wam to pokazał, to musicie tutaj zostawić lajka w górę, bo zniszczę ten blok. Niszczę. Za późno. Dobra. Yy, zobaczcie to. Kto będzie szybszy? Kto będzie szybszy? Ja, yy, wykopający blok czerwienitu, czy ty, jak zostawisz łapkę w górę? Chyba byłem pierwszy. A zobaczmy, kto szybciej. Kto, czy ja wykopię szybciej, czy ty dasz suba? Zobaczymy, czy ty teraz napiszesz komentarz, jak są włączone. I teraz zobaczmy, kto będzie teraz pierwszy, kto już zostawi dzwoneczek z subskrypcją. Ja chyba byłem pierwszy. I teraz właśnie jak wykopię ten czerwienit, to kończy się odcinek. Więc zostawcie lajka w górę, subskrypcję, dzwon, dzwon, dzwon. Czekajcie, ja wam pokażę, co macie zostawić. No, musicie zostawić subskrypcję, yy, znaczy, jak będą łączone komentarze, komentarz napisać, yy, zostawić łapkę w górę, yy, subskrypcję i dzwoneczek. Taki piękny dzwoneczek. Słuchajcie, kto będzie pierwszy? Ja klikający dzwon, czy wy klikający dzwon na YouTubie, czy ja klikający w Minecrafcie?
No, chyba ja byłem szybszy, ale dobra. Jak wykopię ten czerwieniec, kończę odcinek, więc tylko jeszcze zostawcie dzwoneczka. Jak tutaj y, dzwoneczki wam mówią. Cała chata w dzwonkach! A. Dobra, więc zostawcie lajka w górę, subskrypcję, dzwoneczek, nie wiem, ile ja tu mówię, w komentarz i wykopię ten blok, to wtedy się kończy odcinek, więc e, cześć!